Dzień dobry, mam na imię Ewa i serdecznie witam w programie Zagadkowa Wyspa. Zaczynamy od czegoś dla spostrzegawczych, mniej lub bardziej. Na pewno kolejne zagadki będą dla tych bardziej spostrzegawczych. Także jeżeli e, uważasz, że z tą może jeszcze byłbyś w stanie sobie poradzić, z kolejnymi już być może nie, to tym bardziej warto teraz włączyć się do zabawy i już cieszyć się wygraną. Pierwsze pięćdziesiąt złotych czeka. Naszym zadaniem jest znalezienie takiego obrazka, e, który od pozostałych się różni. Mamy tych obrazków dwadzieścia pięć, ale tylko jeden różni się od pozostałych. Czekam na odpowiedź, który z tych obrazków. Nie trzeba tłumaczyć na szczęście, na czym polega różnica, ale należy podać współrzędne tego obrazka, czyli literę i cyfrę. Dobrze, wiemy, jak zabrać się za zagadkę, te, te, także teraz próbujemy, podchodzimy bliżej do telewizora i analizujemy każdy obrazek i każdy szczegół, a ja w międzyczasie postaram się przypomnieć zasady. W naszym programie mogą brać osoby, w naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone osiemnaście lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazany na dole ekranu numer. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby zdobyć nagrodę, należy udzielić prawidłowej odpowiedzi prowadzącemu program podczas połączenia ze studiem. Aby zostać połączonym ze studiem, należy w najkrótszym czasie udzielić prawidłowej odpowiedzi na zadane podczas połączenia telefonicznego pytanie. Jeśli twoja odpowiedź zostanie udzielona w najkrótszym czasie, to system sam do ciebie oddzwoni i zostaniesz na żywo połączony z moim studiem, a szczegóły znajdziesz w regulaminie na w w w kropka łowcy nagród kropka com. Z małymi problemami, ale udało mi się przebrnąć przez zasady. No to teraz spróbujmy przebrnąć przez tę zagadkę i przejść dalej, bo to dopiero początek, to pierwsza zagadka dzisiaj, ale czeka nas ich, na nas ich znacznie więcej, tylko no pytanie, kto będzie w stanie sobie z nimi radzić i jak szybko. Im szybciej, tym więcej osób wygrywa, tym większe pieniądze, także na pewno warto włączyć się do zabawy, jeżeli już ktoś po drugiej stronie ekranu jest, bo zdaję sobie sprawę z tego, że to jest taka pora, kiedy no, niewiele osób mogłoby zdążyć wrócić z pracy, a nawet jeśli, to podejrzewam, że raczej zajmujemy się przygotowywaniem obiadu niż siedzeniem przed telewizorem. Jeżeli ktoś ten czas znalazł, bo może obiadł, obiad zjadł wcześniej, może na obiad się gdzieś wybiera albo ktoś inny przygotuje mu ten obiad, no to już w ogóle <laughs> wtedy można mieć tę chwilę dla siebie. pięćdziesiąt złotych do wygrania. No tutaj na pewno trzeba się przyjrzeć uważnie, przeanalizować każdy ten szczególik na, na tych obrazkach. Co to są młynki takie, tak? Młynki do kawy. No właśnie, niektórzy to, to mogą nawet nie wiedzieć, co to jest, co młodsi datą. <laughs> No ale nieważne, co to jest konkretnie, nie musisz znać tego przedmiotu, nie musisz wiedzieć, do czego służy, żeby móc poradzić sobie z tą zagadką. Ważne, żeby umieć znaleźć taki drobiazg, który sprawia, że jeden z tych obrazków jednak się różni. No, różni się to może duże słowo. No, jakiś delikatny szczegół sprawia, że on jest nieco inny. Także spróbujcie się przyjrzeć, na pewno ktoś sobie poradzi. Z tymi zagadkami na spostrzegawczość macie często do czynienia w programie. Nawet jeżeli ktoś program ogląda po raz pierwszy, to myślę, że zasady są jasne. Mamy dwadzieścia pięć obrazków, dwadzieścia cztery są identyczne. Jeden jakimś szczegółem różni się od pozostałych. No i teraz trafiając do studia, musimy podać współrzędne tego obrazka, czyli jak już go widzimy, jak już jesteśmy pewni, że to ten konkretny obrazek, to zanim wybierzemy numer, sprawdzamy, czy te współrzędne się zgadzają, dopasowujemy literę do cyfry i jak już mamy przygotowaną odpowiedź, wybieramy numer do studia. Numer jest widoczny w dole ekranu, to są te białe cyferki siedemset cztery trzysta cztery trzysta cztery. Warto ten numer wybrać, natomiast dopiero wtedy, kiedy mamy przygotowaną odpowiedź. Dlaczego o tym wspominam? Bo zdarza się, że ktoś najpierw złapie za telefon, wybierze numer do studia, a potem zaczyna się orientować, o co w ogóle chodzi w zagadce i jak ją trzeba rozwiązać. Ja wiem, że te zagadki na spostrzegawczość to nie są takie typowe zagadki na refleks. Oczywiście, że tutaj też ma znaczenie to, czy uda ci się najszybciej rozwiązać tę zagadkę, szybciej od pozostałych. Natomiast mm, myślę, że odgadywanie jakiegoś słowa w kopercie to jest szansa, że jakoś w kilka sekund ta odpowiedź przyjdzie nam do głowy. Tutaj, kiedy chodzi o naszą spostrzegawczość, kiedy chodzi o szukanie małego detalu, trzeba się jednak uważnie przyjrzeć. Także próbujemy, a ja czekam na zwycięzcę. siedemset cztery trzysta cztery trzysta cztery. Jeżeli ktoś już widzi, to nie ma co czekać. Pamiętajcie, że każda chwila zawahania może zdecydować o tym, że ktoś inny będzie szybszy, a byłoby szkoda. O tej godzinie na pewno nie masz dużej konkurencji, skoro większość osób jeszcze w pracy albo w trakcie przygotowywania obiadu, a ty akurat tę wolną chwilę w tym momencie masz. No to możesz ten wolny czas wymienić na pieniądze. I to nie trzeba tutaj się jakoś specjalnie wysilać, nie trzeba wychodzić z domu. No, trzeba rozwiązać zagadkę, to na pewno. Ten wysiłek trzeba włożyć w to, żeby zagadkę rozwiązać, ale, ale nic ponadto. Wybieramy numer do studia, jak już mamy przygotowaną odpowiedź. Litera i cyfra. Kto już widzi? No słuchajcie, to pierwsza zagadka dzisiaj w programie, więc tak sobie myślę, że już powinna być chociaż jedna osoba, która z zadaniem sobie poradziła. No sprawdźmy, ja jeszcze raz podyktuję numer, jeżeli ktoś w międzyczasie poradził sobie z tą zagadką, niech wybierze numer razem ze mną. Gotowi? No to uwaga, siedemset cztery trzysta cztery trzysta cztery. I?
I? No nie mówcie mi, że nikt sobie jeszcze nie poradził z zagadką, bo no takie na spostrzegawczość zagadki dzisiaj przygotował reżyser, więc jeżeli z tą będziecie mieli jakiś problem, to chyba reżyser będzie musiał zmienić swój plan. No, on oczywiście zawsze ma przygotowany taki folder z zagadkami innymi, gdyby okazało się, że te, które wybrał, wam się nie spodobały, ale mam nadzieję, że, że komuś się uda. Litera i cyfra. pięćdziesiąt złotych czeka. Czy ktoś jednak ma to dobre oko? Czy ktoś jest w ogóle przed telewizorem? O, chyba ktoś jest. Dzień dobry, poproszę o odpowiedź.
Dzień dobry. B jak bandyta pięć i spokojnych snów.
Um, chyba się panu pory nieco pomyliły. Um, B pięć to jest poprawna odpowiedź. Dlaczego bandyta? Tak się panu skojarzyło. Może jakiś, może <laughs> jakiś pan oglądał film z tym związany. pięćdziesiąt złotych wędruje w pana ręce. No skoro mm, życzył pan miłych snów, to e, e, oczywiście bardzo dziękuję za dobrych parę godzin. Pewnie e, takie życzenie się przyda. Natomiast jeżeli to pan jakoś gdzieś ze snu się wyrwał dopiero i do niego wraca, to, to i wzajemnie. Kolejne zagadka przed nami. Kto na chodzie? Bo jak się okazuje, nie wszyscy w pracy, nie wszyscy w trakcie szykowania obiadu. Są też tacy, którzy być może właśnie się obudzili. Kolejne w takim razie pieniądze do wygrania. Może tak właśnie na, na świeże spojrzenie, kiedy jeszcze nie mamy zmęczonych oczu po całym dniu, na przykład w pracy, łatwiej jest zagadki rozwiązywać, skoro to pan sobie z nią tak szybko poradził. Tym razem świnki, pięćdziesiąt złotych do wygrania. Ale tutaj mam wrażenie, że, że jednak jest troszeczkę trudniej, bo trochę więcej się dzieje, intensywniejsze te kolory, ale może właśnie to przyciągnie nasze spojrzenie. Też dwadzieścia pięć obrazków, tak jak przy, w przypadku poprzedniej zagadki. No i też ten jeden, jeden jedyny różni się od pozostałych. No i teraz pytanie, który kto będzie w stanie odpowiedzieć na to pytanie oby jak najszybciej, ten wygra kolejną nagrodę. pięćdziesiąt złotych już czeka, także kto przed telewizorem, zapraszam. Już wiemy, że niektórzy woleli dzisiaj pospać się dłużej, ale na szczęście, na szczęście dla nich zdążyli obudzić się w samą porę i już zgarnąć pierwszą nagrodę. Kolejne czekają, także bez względu na to, czy właśnie wróciłeś z pracy, czy właśnie się obudziłeś, czy być może załatwiałeś różne inne sprawy, ale właśnie w tym momencie masz tę wolną chwilę. Wykorzystaj ten czas. Możesz wymienić ten czas na pieniądze.
Dobrze się bawiąc przy okazji, testując swój wzrok. No bo słuchajcie, tutaj no, dobry wzrok to jedno, ale spostrzegawczość to jest jednak taka cecha, którą wydaje nam się, że posiadamy do czasu, aż nie przetestujemy tych naszych możliwości, bo wbrew pozorom wcale tacy spostrzegawczy nie jesteśmy. Wiele osób naprawdę ma z tym problem. Jakby przyszło nam teraz powiedzieć, w co była ubrana osoba, z którą rozmawialiśmy parę minut temu, to na pewno byłby z tym problem. Myślę, że niektóre osoby mają problem na przykład z tym, żeby powiedzieć, jaki kolor oczu ma ich partner czy partnerka, z którymi są wiele lat na przykład. To są sytuacje z życia wzięte i z takimi sytuacjami się spotykałam. Także faktycznie um, może być z tym problem, że, że nie zwracamy uwagi na takie szczegóły, na takie detale i to nawet takie, które mamy gdzieś wokół siebie non-stop. E, także mm, wtedy z takimi zagadkami może być problem, bo się przyglądamy, bo szukamy i nie możemy odgadnąć, w czym tkwi problem. A tutaj drobny szczegół, także przyjrzyjcie się uważnie. Tak jak przy poprzedniej zagadce trzeba podać współrzędne tego obrazka. O, i proszę, komuś się jednak udało tak szybko.
Udało tak szybko. Dzień dobry, poproszę o odpowiedź.
Dzień dobry, poproszę o odpowiedź.
E, Dzień dobry pani, odpowiedź B pięć.
I sprawdźmy. Tak, proszę pana, to jest bardzo dobra odpowiedź. Brawo, gratuluję dobrego oka. I refleksu, bo trafił pan tutaj jako pierwszy, a to znaczy, że wyprzedził pan konkurencję, nawet jeżeli o tej godzinie niewielka. pięćdziesiąt złotych rozdane, brawo, a my biegniemy dalej. Gotowi? No to voilà. <laughs> Były młynki do kawy, były świnki, no a teraz kwiatki. Także dziś jakiejś tutaj konsekwencji w typie obrazków nie ma. Są bardzo różne. No i teraz pytanie, kto poradzi sobie z tym zadaniem. No, ja już tu troszeczkę ponarzekałam na intensywniejsze kolory przy poprzedniej zagadce, ale ten róż myślę, że jeszcze był taki do, do zaakceptowania przez nasze oko. Ta czerwień tutaj w połączeniu z tą zielenią, no, no mam nadzieję, że sobie poradzicie. Natomiast jeżeli jesteście ciekawi mojego zdania, to ja bym się za taką zagadkę nie, nie zabierała, bo po prostu nie jestem dobra w tego typu zagadkach. Naprawdę miewam problem z dostrzeganiem właśnie takich szczegółów, a jeżeli spora odległość dzieli mnie od zagadki, to tym trudniej jest taką zagadkę rozwiązywać. Dlatego zawsze Wam doradzam, żebyście podeszli bliżej do telewizora, bo to pomaga. To są drobne szczegóły, drobne elementy, jak do tego jeszcze te intensywne kolory próbują odwrócić naszą uwagę od tego, co najważniejsze, czyli od, od tej różnicy, drobnej różnicy, no to faktycznie niektórzy mogą mieć z rozwiązaniem tej zagadki większy problem niż im się wydaje. Niektórzy takiej zagadki na przykład nie rozwiążą. To tak jest, no, robi się coraz trudniej. Na szczęście już kilka zagadek za nami i to rozwiązanych szybciej niż się spodziewałam. Także mam nadzieję, że, że Mm, To świadczy o tym, że chociaż te kilka osób przed telewizorem e, jest takich, które mają to dobre oko. E, Im trudniejsza zagadka na ekranie, tym mniej osób zdecyduje się na jej rozwiązanie. Ja sobie zdaję z tego sprawę, ale jak już próbujecie, nie poddawajcie się po dwóch, trzech obrazkach, bo to tak czasami jest. M- Myślisz sobie, a spróbuję, na pewno sobie dam radę. Po czym analizujesz, analizujesz jeden, drugi, trzeci, czwarty obrazek i mówisz, nie, za dużo tu się dzieje, za bardzo te kolory gryzą w oczy i ja rezygnuję. No tutaj zagadka dla spostrzegawczych, ale i tych wytrwałych, tych cierpliwych. Dobrze, reżyser mówi, skoro zagadka dla spostrzegawczych, skoro nie każdy z zagadką sobie poradzi, to